Cześć, jeszcze chciałem Wam pokazać arbuzy, jakie urosły mi w tym roku. Tu trochę dynia na nie się rzuca i tak ogólnie już trochę zarastają. Ale zobaczcie. O, nie wiem, czy będziecie dobrze widzieć. Tak mniej więcej. Takich jest ze 3. Tutaj jest następny. Troszkę mniejsze chyba, ale też takie niczego sobie. Takie 2-3 kilo tam będą może miały. Jeszcze tutaj jest dalej, o, jeden. O, ten obok tego rośnie. Tak to wygląda. Także mi się wydaje, że warto swoje arbuzy ze swoich pestek wysiane. W tym roku jakoś tak pogoda sprzyja. Niby chłodno było, późno się ciepło zrobiło. Ale mimo wszystko teraz jakoś tak wilgotno jest i one rosną jak szalone. To im sprzyja pogoda. Także coś tam się zje, jakieś nasionki będą następny rok. Może w następnym roku będzie trochę szybciej cieplej. To jeszcze lepsze jakieś plony będą. Tyle, dzięki, cześć.